Witam Cię serdecznie w nowym odcinku na moim kanale, już drugim, yeah! Dzisiaj będzie denko kosmetyczne. Mam nadzieję, że lubisz oglądać takie filmiki, ponieważ trochę tego zużyliśmy z rodzinką. Powiem Ci, co nam się sprawdziło, co nie sprawdziło, co polecamy, a czego nie. Zaczynamy od toneru z Only Bio, który mnie bardzo pozytywnie zaskoczył. Używałam już figę, używałam już wiśnie i one nie za bardzo mi się sprawdziły. Strasznie brudziły wszystko, po prostu dosłownie wszystko. Łazienkę, skórę, ubrania, wszystko. Ten toner, ku mojemu zdziwieniu, naprawdę jest bardzo fajny. Zdziwiło mnie to, że on tak nie brudzi. Co prawda wanna była troszeczkę brudna, jak zmywałam włosy, no ale to mu mogę wybaczyć. Nie pobrudził mi tak szyi, czoła, yy, nie pobrudził mi ubrań, także naprawdę bardzo fajny toner. Jeżeli potrzebujecie jakiś produkt, żeby tak szybko sobie odświeżyć kolorek, to ten kolor jak najbardziej Ci polecam. Dobra, lecimy dalej i będzie to antyperspirant. Jest to nowość w Rossmannie. Ja dostałam to jeszcze jak w Rossmannie nie było tego produktu i sprawdził mi się. Najważniejsze, bardzo fajnie pachniał, nie podrażniał mi skóry pach, a to u mnie jest bardzo częste zjawisko niestety. Tutaj tego nie doświadczyłam, więc ogromny plus. I ma bardzo, bardzo przyjemny taki inny zapach niż te wszystkie y, antyperspiranty. Nawet nie jestem w stanie tego określić, jaki to jest zapach, ale naprawdę dla mnie okejka. Kolejny antyperspirant, tym razem w sprayu, również mi się sprawdził. Ja co prawda rzadko sięgam po tego typu produkty w sprayu, no ale jak już miałam, no to trzeba było zużyć. Najczęściej używałam go sobie po kąpieli wieczorem. Yy, trzymał świeżość, również ładnie pachnie, również nie podrażnia, więc dla mnie okejka. Teraz mydło w płynie, które kocham. Kocham za zapach, uwielbiam kosmetyki o wiśniowym zapachu. No to jest jakaś dla mnie rewelacja. Kocham ten zapach. Tak samo w perfumach. To już jest nasze któreś z kolei opakowanie, ja bardzo często je kupuję, więc jak już pewnie mogłaś gdzieś tam widzieć na moim Instagramie, ja polecam to mydło, nie wysusza skóry dłoni, ładnie pachnie, ten zapach nawet długo się utrzymuje, więc jak nam, dla mnie jak najbardziej polecam. Lecimy dalej i teraz będzie peeling do skóry głowy. Pierwszy raz go testowałam i był w porządku. Bardzo ładnie pachnie, nie podrażnia skóry głowy, fajnie odbija włosy od nasady. Naprawdę jest wielka okejka. On ma taki fajny, egzotyczno-owocowy zapaszek. Naprawdę bardzo fajny produkt. Ta mgiełka ma bardzo piękny zapach, według mnie. Używałam ją najczęściej po kąpieli, tak, żeby troszeczkę jeszcze rozpylić sobie y, jakiś delikatny zapaszek.
No i powiem Wam szczerze, że jeżeli ja bym znalazła perfumy, które tak pachną, to byłabym ich największą fanką. No po prostu zapach jest przepiękny, delikatnie kwiatowy, orzeźwiający, taki subtelny, kobiecy, naprawdę rewelacja. Wiadomo, jest to mgiełka, więc nie będzie się trzymała cały dzień. No ja ją czuję hm, może tak z pół godzinki i później już niestety trzeba by było powtórzyć aplikację. Chusteczki do demakijażu, które mnie niestety uczulają. Jak ja je zużywam? Oczywiście myję biurko, przy którym właśnie jestem i robię makijaż, myję sobie ręce, jak robię jakieś słocze, także jest to taki dla mnie bardziej produkt do czyszczenia, do mycia niż do demakijażu. No niestety po użyciu od razu mam czerwoną skórę i nie są dla mnie odpowiednie, ale super sprawdzają się właśnie do takich rzeczy typu czyszczenie rąk. Teraz mam taką mini wcierkę, którą znalazłam, ona chyba była, wiem, z kalendarza adwentowego marki Only Bio. Ogólnie bardzo lubię wcierki tej marki, tylko że ta ma strasznie mdlący zapach, więc za zapach, uh-uh, za, za to jak działa na skórę głowy, jak najbardziej. Teraz olejek. To jest taki olejek natłuszczający do skóry ciała. Mój Piotrek używał go wlewając sobie do kąpieli. Mówi, że fajnie natłuszcza tą skórę, że no nie czuje ściągnięcia po kąpieli, a on ma niestety łuszczycę, więc takie natłuszczanie jest dla niego bardzo ważne. Olejek do zabezpieczania końcówek, myślę, każdy go zna i każdy go kocha. Ja też go bardzo lubię, często po niego sięgam, pięknie pachnie, dobrze zabezpiecza włosy, jak najbardziej polecam. Kredeczka do brwi numer trójeczka i to jest Glam Shop, zdecydowanie za szybko się skończyła. <laughs> Była bardzo fajna, dobrze, że mam drugie opakowanie. Jeżeli będziesz sobie robiła zamówienie na Glam Shopie, to polecam. Bawełniane płatki kosmetyczne z marki Klawier. Ja je bardzo lubię i nawet mam już kupiony zapas. Są bardzo mięciutkie, nie podrażniają skóry jak się nimi trze, więc polecam Ci serdecznie. Teraz dwa produkty tej samej marki i jeden i drugi mogę Ci polecić. Peeling bardzo fajnie sprawdza się na mojej skórze, mam cerę mieszaną. Pięknie wygładza skórę, tak się prezentuje opakowanie. Cudownie mi wygładzał skórę. Ja używałam go raz w tygodniu, zazwyczaj w niedzielę. Po oczyszczeniu skóry twarzy żelem nakładałam sobie na chwilę, później zmywałam i naprawdę ta skóra była taka jędrna, mięciutka, rozświetlona, jak dla mnie rewelacja.
A jeżeli chodzi o kremik pod oczy, to ja nakładając go pod oczy od razu czułam aksamitną gładkość. Nie wiem, jak to możliwe, bo to od pierwszego użycia no, zrobił na mnie piorunujące wrażenie. Od razu ta skóra była taka mięciutka, aksamitna, nawilżona. No jak dla mnie rewelacja i do tego produktu na pewno jeszcze wrócę. Maseczka w płachcie z Action, no co? No niby nawilżyła, ale nic więcej. No bez szału, bez rewelacji, ale była bardzo tania, więc jej wybaczam. Jakoś dużo tych produktów tym razem. Tutaj mamy zapas mydła z drogerii D M. Bardzo fajnie, ładnie pachnie, dobrze doczyszcza skórę nawet po ziemi, która jest obecna ostatnio w moim życiu dość często, ale bardzo fajnie to domywa, no i zostawia taką skórę delikatnie nawilżoną. Teraz produkt, który niestety mi się nie sprawdził. Ja ogólnie bardzo lubię kosmetyki marki Yumi, no ale ten krem niestety mi się bardzo rolował. Nieważne, czy położyłam go solo, czy położyłam go z jakimś serum, no po prostu nie można było się dotknąć twarzy, bo od razu był, produkt się rolował i jak już zaczął, no to ja już musiałam zmyć, bo po prostu nie mogłam tego znieść. Także no dla mnie nie, ale jeżeli Ty chcesz przetestować, to jak najbardziej może Ci się sprawdzi. Pięknie pachnie truskaweczką. Teraz dwa szampony. Niebieski zużył mój Piotrek, Yumi zużyłam ja. Yumi bardzo fajnie doczyszcza, ma taką żelową formułę, która nie spływa z dłoni. To jest mocniej oczyszczający szampon, no i naprawdę czuć to, że ta skóra jest oczyszczona, włosy też są odbite od nasady. Naprawdę bardzo fajny szampon. Jeżeli szukasz szamponu mocniej oczyszczającego, to polecam. Z Eveline, hmm, jak to mężczyzna? No szampon to szampon, a że umył nim całą, całe ciało, no to to już jego problem. No powiedział, że okej. A teraz żel pod prysznic kokos wanilia. Jezu, jak ja lubię takie połączenie zapachów. Dosyć słodki zapach, jeżeli nie lubisz, to nie radzę, bo jest naprawdę słodki. Dobrze się mi nim myło. Też ma taką gęstszą formułę, więc nie spływa z dłoni czy z gąbki. No jak dla mnie okejka. Ale czy to jest jakiś produkt innowacyjny, inny, jakiś specjalny? No nie. Bardzo podobny do żeli na przykład z Isany. Teraz krem pod oczy, który używał mój Piotrek. Ja niestety nie mogłam go używać, bo mi strasznie oczy łzawiły, co jest dla mnie bardzo dziwne, ponieważ krem do twarzy tej samej marki, nawet ta sama linia, bardzo dobrze mi się sprawdził, więc no tutaj jakiś był problem. Od razu miałam łzawienie oczu, więc oddałam dla Piotrka i dla niego się sprawdził. Też czuł mocne nawilżenie tej okolicy, ma już tam delikatne zmarszczenia, więc no powiedział, że jak najbardziej bardzo mi się sprawdził i nie czuł żadnego szczypania czy łzawienia.
Teraz serum, które używałam w porannej pielęgnacji. Bardzo fajne serum, szybko się wchłania, dobrze nawilża. Do tego miałam jeszcze kremik, który jeszcze do tej pory mam i stosuję, więc niedługo też pewnie będzie w denku. No, mi się bardzo sprawdził. Najważniejsze, że dobrze mi nawilżył tą skórę, przygotował do dalszego etapu, do całego dnia, więc jak najbardziej jestem na tak. Ta pasta była dla mnie rewelacyjna, używałam ją tylko ja. No i niestety moje dziąsła są dosyć mocno wrażliwe, często krwawią przy myciu, a tutaj przy stosowaniu tej pasty krwawienia w ogóle nie było. Ja zapomniałam, co to znaczy krwawiące dziąsła. Naprawdę polecam, jeżeli masz taki sam problem jak ja, czyli właśnie dosyć takie y, wrażliwe y, te dziąsła, to sobie przetestuj, bo mi się bardzo sprawdziła i na pewno kupię ją ponownie. Zużyłam jeszcze mm, takie serum z witaminą C, które, hmm, jakby to powiedzieć, ogólnie jest bardzo fajny skład. Ma witaminę C, wątrobkę azjatycką, ma niacynamid, ma kompleksy nawilżające i to czuć, ponieważ skóra jest bardzo fajnie nawilżona, taka mięciutka, rozświetlona, gdy się go stosuje, ale zapach. Niby te, ta marka ma produkty, które nie powinny mocno pachnieć i ja bardzo mocno czułam jakiś taki syntetyczno-plastikowy zapach, który nie do końca mi pasuje. Jestem osobą, która zwraca uwagę na zapachy kosmetyków. Mocno mi to przeszkadza, jeżeli ten zapach jest kiepski i nie jestem w stanie zużyć danego produktu. Tu zużyłam, bo nie był to jakiś mocno intensywny problem, ale no mówię, że niby ma nie mieć zapachu, a jednak taki delikatnie syntetyczny zapach jest. Na koniec ogromne mydło do rąk. Mój Piotrek zużył to mydło jako żel pod prysznic i niestety skóra po nim jest tępa, troszeczkę wysuszona, no ale to nie jest żel pod prysznic, tak? Umówmy się. To jest mydło do rąk o pięknym takim cytrynowym zapachu. Jak wychodził z wanny i otwierał drzwi, to cały dom pachniał cytrusami, więc zapach jest bardzo mocny i ładny. Nie jest to taka cytryna jak do W C, tylko jest to bardzo ładny zapach. No ale myślę, że jako mydło w płynie sprawdziłoby się bardzo fajnie. No jako żel pod prysznic nie polecam, no ale wiecie jak to mężczyźni. I to by było na tyle. Ja zaczynam zbierać kolejne denko dla Was. No trochę tych produktów zużyliśmy. Właśnie mocno teraz y, cisnę, żeby jak najwięcej zużywać, żeby to nam nie leżało i nie przeterminowało się. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co Ty ostatnio zużyłaś. Czy to był hit, czy może kit. Chętnie sobie poczytam y, wasze, y, wasze denka i widzimy się w następnym odcinku. Bye!